No, czy ja wiem. Myślę, że do dobrego tempa jeszcze jest daleka droga, żeby mieć taki feeling jak rok temu na Polskim albo Żemitai, to potrzebuję jeszcze parę kilometrów, ale myślę, że jutro to złapiemy. Też myślę, że nie chciałem za bardzo cisnąć na tym drugim odcinku, no bo tak naprawdę zamienia się pozycja startowa i nie wiem, może byśmy, by, czyścilibyśmy drogę, a teraz chyba jesteśmy na czwartym miejscu e, w generalce, e, więc będziemy mieli taką pozycję, mówię o Mistrzostwach Litwy i Polski. W Mistrzostwach Polski jesteśmy chyba na trzecim miejscu z jakąś tam stratą trzech sekund do Kacpra, więc jak myślę, że na powrót po pół roku do rajdówki, e, pierwszy rajd w tym roku, więc e, ja myślę, że nie ma wstydu. Mm, a co będzie jutro, to zobaczymy. Jak naprawdę jutro jest kupa kilometrów przejechania, dwa odcinki chyba po dwadzieścia pięć kilometrów, dwa razy jechane, e, później serwis, cztery odcinki. Dużo może się jutro wydarzyć, więc po prostu trzeba robić swoje.
Na dzisiaj ostatni odcinek e, dla kibiców e, na tej kostce, czy tak przypadkowo wyszło?
Wiesz co, trochę zaskoczyło mnie auto, miało być trochę twardsze i taki, taki chcieliśmy setup, ale nie, coś, coś tam tu powiedzmy tam nie do końca zagrało, nie według mojej koncepcji. E, I zdziwiło mnie trochę to miękkie auto, ale, ale wyciągnęliśmy to, przełożyliśmy tą masę. E, czas ucieka, no ale mieliśmy jeden dwadzieścia dwa i jeden chyba czas, więc to nie był jakiś najgorszy czas. E, najlepszy też nie, bo chyba jeden dziewiętnaście był najlepszy czas na tym odcinku. No ale myślę, że patrząc na moje prologi Super Stage w poprzednich edycjach rajdów, to, to tutaj nie było dla mnie wstydu. E, tak jak mówię, no krok po kroku chcę robić po prostu dobrą pracę i, e, i zobaczymy, tak? No nie wiem, chyba jesteśmy w dziewięciu sekundach, tak naprawdę pierwsza trójka, no to czego chcieć więcej po pół roku przerwy.
Super.